Zapach ciała, nieświeży oddech, no wiecie, woń spoconych skarpetek. Wszyscy znamy te zapachy, ale czy kiedykolwiek zastanawialiśmy się, skąd one tak naprawdę się biorą? Przygotujcie się na podróż w głąb nauki, która kryje się za tymi codziennymi aromatami, bo jest naprawdę zaskakująca. No właśnie, to jest kluczowe pytanie, bo odpowiedź jest o wiele, wiele ciekawsza, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. To nie jest po prostu kwestia brudu czy zaniedbania, o nie. Chodzi o coś znacznie bardziej fundamentalnego. I tutaj musimy totalnie zmienić perspektywę. Każdy zapach, jaki czujemy, to po prostu informacja. Taki chemiczny komunikat, który nasz nos potrafi odkodować. Bakterie wcale nie są złe ani złośliwe. One po prostu sobie żyją, a zapach, cóż, to naturalny efekt uboczny ich istnienia. Dobra, w takim razie zbadajmy to dogłębnie. Co dokładnie kryje się pod tym chemicznym komunikatem i jak on właściwie powstaje? Żeby to dobrze zrozumieć, użyjmy prostej analogii. Wyobraźmy sobie pojedynczą bakterię jako taką cicią, cicią, ale w pełni działającą fabrykę biologiczną. To naprawdę świetnie obrazuje, o co chodzi. Taki zakład produkcyjny, który potrzebuje paliwa, żeby działać. Okej, w takim razie wchodzimy do środka. Zobaczmy, jak od kuchni wygląda praca w tej mikroskopijnej fabryce. Cały ten proces ma swoją fachową nazwę. To metabolizm. I to właśnie on jest sercem i silnikiem tej naszej bakteryjnej fabryki. Co ciekawe, dokładnie to samo dzieje się w każdej żywej komórce, od najmniejszej bakterii po komórki naszego ciała. A jak wygląda taka linia produkcyjna? Krok pierwszy – dostawa paliwa. Dla bakterii na skórze paliwem jest na przykład pot albo martwy naskórek. Krok drugi – przetwarzanie. Bakteria rozkłada to paliwo, żeby pozyskać energię potrzebną jej do życia. I krok trzeci, dla nas najważniejszy – produkty uboczne, czyli odpady. To właśnie te związki chemiczne są źródłem zapachu. I tu zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Bo tak jak różne fabryki mogą używać innego surowca, tak różne rodzaje bakterii żywią się czymś innym. A co za tym idzie, produkują zupełnie inne odpady chemiczne. I w ten sposób powstaje całe, można powiedzieć, menu przeróżnych zapachów. Popatrzmy na przykłady, to jest fascynujące. Kwas izowalerianowy, produkują go bakterie na stopach, a pachnie jak, no cóż, stary ser. Z kolei związki siarki, które mogą pojawić się w ustach, dają zapach zgniłych jaj. Widać jak na dłoni, że każdy nieprzyjemny zapach ma swój bardzo konkretny chemiczny podpis. No dobrze, ale dlaczego w ogóle odbieramy te zapachy jako złe? To czysta ewolucja. Nasze nosy przez tysiące lat uczyły się, że te konkretne sygnatury chemiczne oznaczają jedno – psującą się materię organiczne. To po prostu wbudowany w nasz system wczesnego ostrzegania. Uważaj, nie jedz tego.
Okej, ale pozostaje jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. Jakim cudem coś tak niewyobrażalnie małego może wyprodukować zapach, który jest tak mocno i wyraźnie wyczuwalny? To jest prawdziwy paradoks skali. Pojedyncza fabryka jest absolutnie mikroskopijna, niewidoczna gołym okiem. Jak więc jej produkcja może wypełnić zapachem cały pokój? Odpowiedź jest prosta i genialna zarazem. Kluczem nie jest wielkość pojedynczej fabryki, ale ich gigantyczna liczba. A sekret tkwi w potędze matematyki, a konkretnie we wzroście wykładniczym. Zobaczmy, jak to działa w praktyce. Zaczynamy od jednej, jedynej bakterii. W idealnych warunkach dzieli się ona na dwie co około dwadzieścia minut, czyli po godzinie mamy ich osiem. No cóż, osiem to wciąż prawie nic, prawda? Ale tu właśnie wkracza magia tego procesu. On lawinowo przyspiesza. Po kilku kolejnych godzinach z tej jednej, samotnej bakterii robią się miliony. I nagle mamy armię milionów małych fabryk, które pracują jednocześnie. A taka ilość jest już w stanie wyprodukować wystarczająco dużo lotnych związków chemicznych, żeby nasz nos wyłapał je bez najmniejszego problemu. W porządku, czas zebrać to wszystko razem. Podsumujmy, czego się dowiedzieliśmy i wyciągnijmy ostateczne wnioski. Najważniejszy wniosek jest więc taki. Tak zwany zły zapach to nie jest żadna złośliwość ze strony bakterii. To po prostu biologia w akcji. Chemicznie neutralny dowód na to, że miliony małych organizmów po prostu wykonują swoją pracę, czyli jedzą i żyją. I to też doskonale wyjaśnia, dlaczego zwykła higiena jest tak skuteczna. Myjąc się wodą z mydłem, usuwamy dwie rzeczy naraz. Pozbywamy się nie tylko tych chemicznych związków, które czujemy, ale także nadmiaru samych fabryk, czyli bakterii, które je produkują. Ale żeby nie było tak prosto, jest jeszcze jeden piękny zwrot akcji w tej historii. Okazuje się, że te same mikroskopijne fabryki potrafią tworzyć zapachy, które nie tylko nie są złe, ale które wręcz uwielbiamy. Każdy na pewno kojarzy ten charakterystyczny, przyjemny, ziemisty zapach powietrza tuż po letnim deszczu. To właśnie geosmina. A kto ją produkuje? Dokładnie tak. Bakterie, które żyją sobie spokojnie w glebie. Co więcej, i to jest absolutnie niesamowite, ludzki nos jest na ten związek niewiarygodnie wyczulony. Jesteśmy w stanie wykryć zaledwie pięć cząsteczek geosminy pośród, uwaga, biliona innych cząsteczek powietrza. To pokazuje, jak potężnym i precyzyjnym narzędziem jest nasz zmysł węchu. I to jest chyba myśl, z którą warto zostać. Skoro nasze nosy to tak zaawansowane detektory chemiczne, to pomyślmy, ile niewidzialnych historii i komunikatów odbieramy każdego dnia z każdym wdechem. Od ostrzeżeń po zapowiedź deszczu. Świat wokół nas nieustannie do nas mówi. Trzeba się tylko nauczyć słuchać. Nosem.